Nowe ekskluzywne prezenty i oferty w Stumble Guys. Widzowie, co prawda, na razie w sklepie u, mamy jakiś pakiecik wartość dziewięć, widzowie. Jest on bardzo ciekawy i ja tej skórki nie mam, więc sobie na pewno to, widzowie, oczywiście kupimy. No proszę, jaki piękny pakiet, ale to nie o tym dzisiaj mowa, ponieważ, widzowie, do Stumble Guys, jak wiecie albo i nie, będzie dodany nowy update nerf. Ale oprócz tego, widzowie, będą również... Ej, co tu mi się stało? Ty, czemu ja nie mogę tym zakręcić? A jednak mogę, dobra, tym sobie też zakręcimy, ponieważ jak widzicie, pokazuję wam teraz screena z nowych tak naprawdę skinów, które na pewno zostaną dodane do Stumble Guys już niebawem. Naprawdę, event nerf już jest coraz bliżej i naprawdę nie mogę się go doczekać, ponieważ, widzowie, przyniesie on naprawdę dużo skórek, dużo map, no i naprawdę nowe, fajne, że tak powiem, ciekawe rzeczy. A my sobie zakręcimy przy okazji tutaj tym darmowym kołem, ponieważ proszę, ja chcę coś specjalnego z tego koła, jeszcze tego nie dostałem, a byłoby super, może teraz? Nie, oczywiście, ale dobra, proszę, nie, nie, pięć żetonów, najgorzej na świecie. No, zdarza się, widzowie, a czekajcie, może te stare koło mi się tutaj bardziej przyda, zobaczmy, nie zapomnijmy o tym, widzowie, bo co prawda ono jest trochę gorsze, ale może ono nam poszczęści dzisiaj się i uwaga, pewnie dostaniemy jak zawsze nic. A nie, sto pięćdziesiąt, o, jakbym dostał sto pięćdziesiąt klejnotów, ale oczywiście dostałem tylko pięć. Dobra, to nawet wiecie co, nawet nie będziemy drugi raz tym kołem kręcić, tylko co zrobimy, to zobaczymy sobie, o nie, to jest to legendarne koło, które otwieraliśmy już, ale wiecie co, otwórzmy sobie jeszcze raz dziesięć spinów, tak po prostu, ponieważ ja mam nadzieję, że dostanę akurat tego święconego ziomeczka legendarnego, może akurat mi się poszczęści, proszę, wiecie, jasne, że większość to mi tutaj wypadną duplikaty, ale może akurat ta jedna legenda, którą chcę, proszę, legendo, dawaj, uwaga, nie dostałem żadnej legendy chyba od dwudziestu czy trzydziestu spinów i uwaga, nietypowy przedmiot, no tego akurat nie chcę, bardzo proszę o coś legendarnego, jak już powiedziałem, halo, nie, ale nie tą legendę, no jak już nawet mi tej legendy nie dało, tylko jakiś rzadki skin zielony, nie chcę tego, proszę, dajcie mi, o właśnie tego skina chciałem, oczywiście go nie dostaję, ale spokojnie, mamy jeszcze chyba trzy czy cztery kręcenia, dawajcie, dawajcie, dawajcie i oczywiście znowu mi musiało przelecieć to, co chciałem, ale czuję, że dzisiaj to dostanę, nie no, dzisiaj na pewno muszę to dostać, no jak ja tego nie dostanę, to się serio zdenerwuję, ale chyba powinienem go mieć, uwaga, epicki, nie, tego nie chcę, koła, proszę, proszę, dajcie mi tą jedną legendę i uwaga, dostajemy chyba nietypowy, dobra, tego już mam, same duplikaty, let's go, ale może teraz jednak legenda, bo naprawdę dawno już nie miałem legendy i było serio blisko, no ale jednak niby blisko, niby daleko, widzowie, bo jednak jedno tutaj takie kręcenie za dużo tutaj się okazało i nawet teraz nie dostałem legendy, a szkoda, bo było naprawdę blisko, same duplikaty, co to ma być? No trudno, ale czekajcie, jest jeszcze tutaj drugie koło, które zaraz znika i ono ma na krok jakieś koło, otwórzmy je pięć razy, bo ja co prawda mam większość tych kroków już, że tak powiem, posiadam je, ale jednak nie wszystkie, na przykład tych kroków posiadam je, je na pewno mam. Uwaga, zobaczmy sobie następne, czekajcie, teraz lecą kroki, chyba nie mam tych takich tęczowych, te na pewno mam, to jestem pewien, że to jest duplikat. Uwaga, teraz kolejne kroki, proszę, proszę, te tęcza, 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 nie, też mam, już mi to wypada chyba czwarty raz.
Ja nie mogę, uwaga, dobra, teraz jeszcze przedostatnie kręcenie. O, tej tęczy nie mam, tego nie miałem, to na pewno chyba nie miałem, to jest git, że akurat dostałem. I uwaga, jeszcze jedno proszę, a to, no nie, trzy razy pod rząd. Nie, i, ja, ja mam same duplikaty, ja to wszystko miałem, widzowie. Dobra, i ja po prostu nie wiem, wiecie co, widzowie, trudno, wygrajmy jedną gierkę, bo musimy wygrać i zobaczymy, czy nam się uda. Serio, wyścig samochodowy, no niech wam będzie. Lecimy, ale dostałem chyba najgorsze auto z nich wszystkich. No ja nie mogę, dobra, uwaga, uwaga, kręcimy, kręcimy, kręcimy. Teraz ups, dobra, skaczemy sobie, bo nawet chyba to nie jest potrzebne. Dawajcie, używamy emotki, ładna, elegancka emotka, myk! Lecimy dalej, uwaga, o, pełen boost, pełen boost, dajecie, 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 uwaga, siup, przeskakujemy, ładnie, ładnie, teraz skaczemy na górę i uwaga, kolejny boost, elegancki, no idealny. To ja, jak się kręcę, ej, ja to idealnie zagrałem, po prostu nie dało się lepiej. Dobra, strąćmy go może, żebyśmy byli pierwsi. Nie, to jest walka o pierwsze miejsce. Dawaj, chodź tu niebieski ninja, dobra, zaraz się rozwalę, tylko poczekaj. A nie, nie dostałem nitra. Dobra, on idzie tędy, ja też sobie idę tędy, ładnie, ładnie. Przeskakuję, mamy nitro, mamy nitro, o nie, on też użył nitra tego swojego, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Idziemy może tutaj, oj, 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 nie, oberwę, no i oberwałem niestety. Przez to, ale spokojnie, i tak jesteśmy drudzy, a spokojnie, przychodzi szesnaście osób, ale ja muszę być pierwszy, muszę go, że tak powiem, pokonać. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, dobra, używam nitra jednego, drugie nitro, ładnie, ładnie, ładnie i teraz dawajcie na górę. Ej, dobra, przekonuję go, pokonuję, czy mi się wydaje. Nie, niestety nie, on ma jeszcze troszeczkę nitra dodatkowego, no nie będę pierwszy, muszę być pierwszy, dawajcie. Jak nie będę pierwszy, to się wkurzę, uwaga, uwaga, lecimy, lecimy, nitro na pełnej, o, o, nie udało mi się chyba, albo dobra, jednak się udało. Dobra, ale on, ile on nitra tutaj użył? Nie, przegrał to! No chyba, że czekajcie, chyba, że mu się nie uda, ale jednak mu się udało i to bezbłędnie. Jak ja wpadłem do wody, co to było? Jak to jest możliwe? Przecież ja nie wiem, dobra, nieważne, dwa razy nitro, o nie, nie udało mi się tutaj też wejść. No, ej, ej, co ja robię? Ej, buguje mi się ta gra, co jest? Czemu ja nie mogłem tutaj normalnie przejść? Dobra, teraz idealnie przechodzimy, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Ciśniemy pełne nitro, dogazujemy, gazujemy, gazujemy, żeby być pierwsi i bezproblemowo tutaj to przejść. O ty, o, ten ninja, nie, ja też się zablokowałem, ten ninja też się zablokował i w ogóle banany tutaj ktoś rzuca. Kto to jest taki za jakiś śmieszek? No nie, ej, będę trzeci, nie, nie mogę być trzeci, w ogóle ktoś mnie jeszcze inny dogania, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Uwaga, let's go, będziemy chyba pierwsi zaraz. Dobra, unikamy, unikamy, ała, nie dostanę. Jednak uniki, ty, dobra, będziemy pierwsi. Dawać, dawać go, gonimy, gonimy cały czas ninja. Uwaga, raz, dwa, o nie, a ten biedaczek robi dopiero pierwsze okrążenie. Współczuję mu, dobra, idziemy tu, no chyba pierwsi nie będziemy, ale drudzy, uwaga, no nie, niestety jesteśmy chyba drudzy, uwaga, myk i dostajemy się, let's go, ale oczywiście i tak jest git. Tym razem gramy sobie, jak widzicie, na tych takich, jak to się nazywa, na takich autkach takich latających, Rush Hour mapka, no oczywiście chyba bez problemu tutaj przejdziemy, tak? Halo, halo, ej, dobra, oj, oj, obawiam się, że on, ten skin może mieć jakieś emotki dobre, więc ja tutaj będę uważać, w ogóle będę uważać, albo wiecie co, może po prostu będziemy emotkować ludzi, tak chyba będzie najbezpieczniej, uwaga, wow, wskacz, wskakujemy tutaj, proszę mnie nie bić, proszę mnie nie bić, pliska, nie bijcie mnie, dobra, emotka tutaj uderzenia jest na jedynce, uwaga, uwaga, on na pewno ma emotkę, on też pewnie będzie mieć emotkę, nie? O nie, nie dotykaj mnie, Zostawcie mnie, zostawcie mnie wszyscy, proszę, już siedem osób odpadło na osiem, ja nie mogę odpaść, no i proszę, przeszliśmy bezproblemowo. Serio, ta mapa jako ostatnia, ona jest po prostu najgorsza, ja nie wiem, serio, kto ją wybiera? Na pewno, na pewno nie ja, o nie, o nie, ja tego nie wybieram i naprawdę nie chcę ich wybierać, tych mapek, zostawcie mnie tutaj wszyscy w ogóle, nie, może, może go przytulimy, co, tego chłopaka i go zepchniemy tutaj. Ej, w ogóle my możemy przepchnąć kogoś, patrzcie, on się nie rusza, a nie, jednak się rusza, dobra, przepraszam, przepraszam, dobra, sorki, to się tutaj nie będę spychać, oj, oj, ale się obawiam, że tutaj na przykład ten wodnisty chłopak, wow, jedna kula rozwaliła dwóch typa, ale to było mocne, dobra, uciekajmy, uciekajmy, na, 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 nie chcemy tutaj zostać uderzonym przez przypadek. Przez te właśnie kule, na spokojnie, tu w ogóle rekiny, jak nie widziałem wcześniej, co? Nie zwróciłem na to uwagę, że tu rekiny są jakieś. O nie, o nie, o nie, proszę, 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 proszę. Uwaga, dobra, tu są jakieś kule kompletne. Dobra, myk, myk, ja tutaj, wiecie co, na spokojnie, tutaj oczywiście lecimy, może tędy, może tędy, może tutaj tak ładnie, na, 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 uwaga, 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 uwaga. Idziemy teraz tutaj, skaczemy sobie. Dobra, dobra, spoko, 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 spoko. Oj, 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 dużo osób jeszcze żyje. Nie wiem dlaczego, dlaczego tyle osób jeszcze żyje? Nie dotykaj mnie, proszę, nie dotykaj mnie. Widzisz mnie? Ja jestem tutaj niebezpieczny, znaczy jestem bezpieczny. Jestem, nikomu nic nie zrobię, nie chcę nikomu zrobić krzywdy, ała, ale ty, wow, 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 prawie bym dostał tą kulą, jak ja w ogóle nią nie dostałem, ty, co się dzieje? Dobra, ej, chyba będę musiał strącić kogoś, chyba będę musiał go zrzucić, chyba go zrzucamy, tak mi się wydaje, on chciał mnie chyba też zrzucić tutaj emotką, nie no, zrzucamy cię czy nie, nie no, nie zrzucamy, dobra, bez emotek, uwaga, cyk, cyk, tu jest bardzo dużo kul, bardzo uważamy, bardzo uważamy, spokojnie, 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 myk, myk, o, o, prawie bym dostał, ja cię kręcę, dobra, to jest mega ryzykowne, błagam, błagam, please, please, nie, nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, na, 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 o nie, o nie, on tutaj przeskakuje, jak on to przeżył, to jest niemożliwe, widzieliście? Kula go dotknęła i on to przeżył, to jest po prostu niesamowite, dobra, używam tej emotki, dobra, takiej ładnej, uśmiechniętej, niech wygra najlepszy, uwaga, nie chcę tu być, oj, nie chcę tu być, czuję, że tu przegramy, proszę, uważajcie, panowie i panie, my tu zaraz dostaniemy kulą, jak tak dalej pójdzie, nie, albo, albo, no właśnie, albo emotką dostajemy, dobra, dostajesz, sorry, nara, <laughs> dobra, sam nie uderzył, więc to jest jego wina, uwaga, ja robię teraz taki skok, chyba będę musiał użyć emotki, bo on też będzie mieć, przepraszam cię, przepraszam cię, sorry, nie chciałem, no nie, naprawdę jestem tak zły, ale muszę to zrobić, uwaga, idziemy teraz tutaj, dawajcie, zostało, <gasps> wygrałem, dobra, no ale sami widzieliście, oni używali emotek, my oczywiście też tutaj użyliśmy elegancko emotek i wygraliśmy pierwszą grę. Muszę wam powiedzieć, widzowie, że gra mi się naprawdę dobrze, ale widzowie, teraz przyszła pora, czemu ja w ogóle mam ten pakiet, jak ja go przed chwilą kupiłem? Nie wiem, ja go chyba będę mógł kupować w nieskończoność, ale tego robić nie chcemy, tutaj za dobrych pakietów nie ma. Dobra, wiecie co? Czuję, że te koło jest szczęśliwe, że te koło da mi naprawdę coś mocnego, dlatego uwaga, kręcimy nim i uwaga, proszę, dajcie mi naprawdę coś dobrego, teraz dostanę, uwaga, proszę, albo ostatni raz tym kręcę, nie, nie, pięć żetonów, albo jakiś zwykły skin, to już będzie lepsze. Dobra, chyba ten skin jest lepszy i patrzcie, on nie jest duplikatem, to jest tak zabawne. Wiecie, co musimy zrobić teraz? Ja chcę coś sprawdzić, jak sami widzieliście, dostawałem same duplikaty z tych tutaj kół legendarnych. Ja chcę zrobić to, to koło, uwaga, zakręćmy dziesięć razy tym najtańszym kołem Zobaczmy, czy dostanę może jakiś duplikat, czy nie, bo wydaje mi się, że część duplikatów dostanę, ale tego nie mam, a nie, jednak mam, dobra, to jest duplikat. Uwaga, czekajcie, tak z ciekawości, bo jestem pewien, że część z tych skinów ja mieć nie będę. Na przykład to chyba nie jest duplikat i to nie jest duplikat. Normalnie ja kręcę tym gorszym kołem i ja nie dostaję duplikaty, a jak kręcę legendarnym, to mam same duplikaty. To jest niesamowite. Dobra, zobaczymy, ile nam się uda zdobyć, co prawda, zwykłych skinów, ponieważ, albo po prostu skinów, których jeszcze nie miałem, bo na pewno jeszcze dużo jest do odblokowania i części na pewno jeszcze nie mam, ale zobaczymy, czy może tym razem nam się poszczęści. Uwaga, tego chyba też nie mam, chyba, a nie, jednak mam, to jest duplikat. Ale dobra, i tak chyba jeszcze dwa skiny na razie nam tutaj wypadły, których nie miałem. Uuu, ten mam, legendarny z tego koła? To jest niemożliwe! Ja otwierałem to lepsze koło i ani razu mi nie wypadła legenda, a otwieram teraz i wypadło mi za, nie wiem, czwartym czy piątym kręceniem. Nie wiem, jak to działa, nie mam pojęcia, nie pytajcie mi się, widzowie, po prostu to koło jest po prostu mega, to mega dziwne. Uuu, nietypowy czarodziej, go już rzeczywiście miałem. Ja najbardziej do tych chyba szarych skinów nie mam, bo rzadko kiedy, że tak powiem, one mi tam wypadały. Tego nie mam na stówę, patrzcie. No i nie, to jest jednak duplikat. Ale dobra, dwóch nie miałem jeszcze. Zobaczymy, czy uda mi się zdobyć jakieś jeszcze normalne koło. To już miałem, to był jedno z moich pierwszych skinów, ale powiem wam szczerze, ej, jak na to takie koło, że tak powiem, za pięć stówek dostałem tylko jeden nieduplikat, za pięć stówek tych gemów, no całkiem dobrze nam poszło. No nic, widzowie, oczekujcie w każdym razie tych ofert i nowych update'ów, ponieważ w Stumble Guys zaraz naprawdę będzie się dziać naprawdę dużo, ale to naprawdę dużo, więc nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki oraz również subskrypcji na tym kanale, a my widzimy się już jutro na kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!